Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Jest u mnie Pestunia, jest też Madzia. I słuchajcie, wybieramy się do Maria neodymowego. On poprosił mnie, żebym mu odłożyła te Eurotaxi, Extra Taxi, coś chce z tym sobie zrobić. Wie, że dzisiaj się widzimy, ale nie wie o innych prezentach, które mu wiozę. A mianowicie, spójrzcie na to. Saturn, Unitra, telewizor, który dostałam od pewnego pana i na pewno działa. Jest piękny. Ja go nie będę rozkładać, bo nie jest piękny, więc wiozę go Mariuszowi. Wiem, że ma sentyment do takich rzeczy. A co z nim zrobię, to już jego sprawa. Wiozę mu, słuchajcie, jeszcze dwie maszyny do pisania. Jeździ na te targi, może sprzeda, może ktoś od niego odkupi. Tu jest większa maszyna, stara, tam jest druga maszyna do pisania. No i te neony mu wiozę z Madzią i z Pestunią. A! Zapomniałabym. No i ten rowerek. Pozyskałam go od pewnej znajomej, bo dziecko już wyrosło. Rowerek jest w super stanie. A wiem, że w rodzinie u Mariusza jest dziewczynka, która może będzie na nim jeździć, a jak nie, to Mariusz sobie wyszykuje, bo tylko chyba oponę trzeba koła podpompować i co? I będzie służyło jakiemuś dziecku. Patrzcie, nawet ma przerzutki. Zobaczcie, ale sztosik, nie? Bardzo mi się podoba. Fajny taki rowerek. Kurczę, bagażnik, wszystko. Tylko go trzeba podszykować, znaczy umyć i no generalnie jest super. W super stanie. No i co? Ja nie będę tego trzymać, na nim tym bardziej jeździć, bo jestem już za duża. Chociaż fajny jest. No i co? Pakujemy autko i jedziemy do Mariusza. Ciekawa jestem, jak zareaguje na ten telewizor. On nie ma zielonego pojęcia o tym. No. Niech sobie tam zrobi z nim, co będzie chciał. Odezwę się po wizycie u Mariusza. Kochani, jesteśmy po wizycie u Mariusza. Nic tam nie nagrywałam, bo nie było tak naprawdę czasu. Byłyśmy zajęte z Madzią.
A samochód po wizycie u Mariusza przedstawia się następująco. Zobaczcie, co on mi dał. Znowu kolejne rzeczy do demontażu. Ja nie narzekam, broń Boże. Mariusz się zawsze ze mną dzieli wszystkim, bo wie o tym, że ja to będę siedziała teraz z Madzią i dłubała, dłubała wszystko. Na pierwsze części będzie rozparcelowane. A najlepsze jest to, że ten wiatrak u Mariusza działał w jego męskiej jaskini. No i się popsuł. Ale powiem wam, kochani, że to znowu mam kupę roboty. No spójrzcie, ale no super, super. Tu są jakieś tachografy, słuchajcie, jakieś radio, kosiarka. Szkoda, że nie jest sprawna, bo taka by mi się przydała na działkę, ale będziemy rozkładać. Oczywiście telewizor mamy, wiatrak, jakiś tam tablet. Oj, sporo tego, sporo. Oczywiście ogrom drobnicy do zrobienia, ale ja się bardzo cieszę, bo ja lubię właśnie takie małe, drobne rzeczy. Ja naprawdę mam do tego anielską cierpliwość. Sobie siedzę i dłubię razem z Madzią. Naprawdę super. No i dał mi właśnie coś, co złowił, a tutaj widzę ładny, piękny kolorek będzie. No na magnesie to złowił, tak? Chyba trafo, zobaczcie, ogrom. Wystarczy to chyba rozłupać, ja damy sobie radę na spokojnie. Ale super, co? Mariusz, kolejny raz pięknie Ci dziękuję, naprawdę. Ach, super, super, bardzo się cieszę. Będziemy mieć co działać. Na razie to przykryłam, bo jutro dopiero to zawiozę na działkę. A oprócz tego dostałam jeszcze przesyłkę, słuchajcie, od Marcina. Bardzo Cię serdecznie, Marcin, pozdrawiam. Jeszcze jej nie otwierałam, ale gdzieś tutaj jest coś widać. Spójrzcie na ten kolor, spójrzcie na tą rurkę, która wystaje. Marcin chciał tam parę z tych sterowników, tych styczników tam, z tego co pozyskałam. Więc oczywiście dostanie. Rozpakujemy tą paczuszkę, bo jestem ciekawa, ale nie dzisiaj, bo nie mam dzisiaj czasu. Cały dzień sprzątałam, powiem Wam, znaczy cały dzień sprzątałam. No i co? Bo jutro będę miała gościa. A jakiego? To się dowiecie na kolejnym filmiku. No, dobra. Słuchajcie, cudownego Wam dnia życzę. Jestem tutaj przy takim hotelu. Jest bardzo piękny hotel, ale nie będę reklamy robić wśród zieleni. Ja Wam życzę cudownego dnia. Bardzo serdecznie pozdrawiam mamę, tatę, Monikę i Mariusza oczywiście. A jak przebiegała nasza wizyta, zostawię w opisie link do filmiku u Mariusza, Neodymowy Mario. Zapraszam na jego kanał, zapraszam do subskrypcji. Słuchajcie, okazało się, że ta maszyna do pisania, bo ja myślałam, że to jest maszyna do pisania.
To jest prototyp komputera. Mariusz po prostu siedział w zadumie dobrą minutę i patrzył i podziwiał. Fajnie, co? Super, ja się bardzo cieszę, że trafiło to do Mariusza. Może ktoś od niego to odkupi, może jakaś zamiana będzie. Ja się bardzo cieszę. No i co, kochani? I jeszcze jedna sprawa. Pozdrawiam serdecznie mamę i tatę, bo okazało się, że mama Mariusza ogląda nasz kanał. I to chyba naprawdę bardzo systematycznie i regularnie. I chyba też obejrzała poprzednie filmiki, bo naprawdę jest w temacie. Wie, kto to jest Kaniów, wie, kto to jest tam na dnie. Słuchajcie, panowie, fajnie, fajnie, super. I uściski dla rodziców, dla Moniki, dla Mariusza. I co, kochani, widzimy się zapewne albo jutro, albo pojutrze, bo mam dla was niespodziankę. Buziaki. Wszystkiego dobrego, kochani. Pa, pa.